أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Drodzy słuchacze, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Serdecznie witam na Dars-ul-Quran, wykład z nauk Koranu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal mu'minuna ikhwatun فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Wyrecytowałem werset jedenaście rozdziału czterdzieści dziewięć Sury Hujurat. Tłumaczenie brzmi: w imię Allaha Miłosiernego, Litościwego, zaiste wszyscy wierni są braćmi. Zatem czyńcie pokój pomiędzy waszymi braćmi i bójcie się Allaha, aby została wam okazana litość. Drodzy słuchacze, tematem dzisiejszego wykładu jest wzajemna miłość, braterstwo i czynienie pokoju między sobą, między braćmi, między siostrami. Jak jasno wynika z tego wersetu, Koran, te, wersetu Koranu, jak jasno wynika z tego wersetu Koranu, jest to właściwie przekazanie Allaha, że obowiązkiem każdego z nas jest zaprowadzenie pokoju między różnymi grupami społecznymi. Allah powiedział: Innamal mu'minuna ikhwa, że wszyscy wierzący są dla siebie jak bracia i siostry. Podobnie w innym miejscu w Koranie Allah wspominał o wzajemnej, o wzajemnym braterstwie sahaba, towarzyszy proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, jako znaku prawdziwości Rasulullah, prorok Muhammada sallallahu alaihi wasallam.
Jest to więc bardzo ważny punkt, o którym Allah wspominał w Koranie, że gdyby nie miłosierdzie Allaha, wasze serca nie połączyłyby się w ten sposób. Fa'allafa bayna qulubikum, ale to miłosierdzie Allaha połączyło wasze serca w wzajemnej miłości. Allah Ta'ala mówi do Rasulullah Muhammada sallallahu alaihi wasallam, że nawet gdybyś wydał wszystkie pieniądze na świecie, wszystkie góry złota, to braterstwo nie mogłoby powstać, nie mogłoby zostać ustanowione. Tak więc duchowe braterstwo, które można znaleźć w islamie, jest czymś bardzo szczególnym. Jest to coś, co Allah wymienił jako znak prawdziwości Rasulullah, proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam. A jakiekolwiek zerwanie tego jest czymś, co pokazuje słabość muzułmańskiej umma. A Allah tego nie lubi. Allah powiedział w Koranie, że Allah lubi, aby wierzący byli mocną budowlą spojoną roztopionym ołowiem. Mur lub ściana, na którą wylana jest roztopiona miedź. Tak więc nawet dziury, które znajdują się w betonie, są wypełnione miedzią, stopioną miedzią, dzięki czemu powierzchnia staje się całkowicie jednolita i solidna. Nie ma w niej żadnych szczelin. Zatem powodem, dla którego o tym wspominam, jest to, że teraz to staje się obowiązkiem każdego wierzącego. Jeśli Koran wspomina, że jest to znak prawdziwości proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, że Allah złączył serca wierzących we wzajemnej miłości, a jeśli po tym pojawi się jakaś wrogość, nienawiść lub zazdrość między członkami lub wśród muzułmanów, jest to punkt, który musimy ponownie przeanalizować, za czym naprawdę podążamy. Czy naprawdę jesteśmy częścią umma proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, którzy są rozpoznawani w Koranie jako ci ruhama'u bainahum, czuli pomiędzy samym sobą.
Tak więc dlatego ten temat jest tak ważny. Obiecany Mesjasz alaihis salam, Khulafa, również bardzo szeroko wyjaśnił ten temat, ale dzisiaj, teraz podkreślę tę wzajemną miłość tylko w świetle hadisów, wypowiedzi proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam przywiązywał dużą wagę do wzajemnej miłości. Na przykład jest wspomniane: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ Allah powie, to jest hadis Qudsi, Allah powie w dniu zmartwychwstania: gdzie są ci, którzy miłują się nawzajem ze względu na moją chwałę, ze względu na mnie, bo się mnie bali lub dlatego, że mnie kochają. Z powodu mnie zwykli miłować się. Dalej jest Al-yawma uzilluhum fi zilli, yawma la zilla illa zilli. Dzisiaj dam im schronienie w moim cieniu i nie ma schronienia z wyjątkiem cienia Allaha, z wyjątkiem mojego cienia w tym dniu. Oznacza to, że jako muzułmanie jedynym powodem, dla którego się kochamy, jedynym powodem, dla którego mamy ze sobą jakiekolwiek relacje, jest to, że wierzymy w la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A my wszyscy, szczególnie w Jamaat Ahmadiyya, jesteśmy połączeni tą wzajemną wierzą braterstwa, również z powodu, że zaakceptowaliśmy imama wieku, imama Mahdiego i z powodu błogosławieństwa Khilafat. Więc jeśli jesteśmy w stanie utrzymać tę wzajemną miłość i braterstwo, to Allah obiecał nam, że w dniu zmartwychwstania otrzymamy Jego schronienie, otrzymamy Jego cień. W innym przypadku Rasulullah, prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: nie zazdrośćcie sobie nawzajem. To znaczy nie róbcie hasad przeciwko sobie. Po drugie, wala tanajashu, i nie próbujcie siebie nawzajem krzywdzić. Nie próbujcie wyrządzać sobie nawzajem krzywdy. Wala tabaghazu, i nie miejcie w sercu złości wobec innych. Nie miejcie w sercu urazy, nie miejcie w sercu złych uczuć wobec, wobec innych wiernych.
Jest pisane: wala tadabaru, nie odwracajcie się do siebie nawzajem plecami. To znaczy nie zrywajcie więzi braterstwa, którą stworzy, którą stworzył Allah. I to jest bardzo ważne przesłanie. Nie odwracajcie się do siebie plecami nawzajem. Niestety czasami, jeśli decyzje nie są zgodne z wolą jednej osoby, szatan jest bardzo aktywny i próbuje obrócić wasze serca przeciwko tym przekazaniom proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Na przykład jeśli nie posłucha naszej sugestii, to i my już nie będziemy pomagać. Jeśli zrobią to po swojemu, to nie powinni później przychodzić do mnie i prosić o pomoc. To bardzo smutny obraz wiary. To faktycznie oznacza odwracanie się plecami w tym hadisie. Braterstwo i posłuszeństwo są ze sobą bardzo powiązane. To jest również ważny temat. Inshallah przy innej okazji przedstawię wam właściwe przykłady, które można znaleźć w czasach proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, w czasach obiecanego Mesjasza alaihi salam lub dzisiaj w naszym dżamacie, jak są one również, te akty posłuszeństwa, jak one są również wielkim aktem wzajemnej miłości i braterstwa. Jeśli sugestia twojego brata, o którym możesz sądzić, że ma mniejszą wiedzę lub sposób, w jaki to robi, jest niewłaściwa, została przyjęta ponad twoją, to zamiast odwrócić się plecami, pomóż bratu, aby odniósł sukces, wykorzystując wszystkie swoje siły. I nie pozwólcie, aby wrogość lub istikbar, arogancja, ignorancja podbyła wasze serca. Ale bądźcie pokornymi sługami tylko ze względu na Allaha. I to jest społeczność i jedność, którą Allah chce ustanowić poprzez islam. Dalej jest napisane w hadisie: Wakunu ibadallahi ikhwana. I zostańcie braćmi ze względu na Allaha. Zostańcie sługami Allaha, którzy są dla siebie braćmi. Dalej jest Al-muslimu achul muslimi. Powiedział, że muzułmanin jest bratem innego muzułmanina. La yazlimuhu, wala yahkiruhu, wala yakhzuluhu.
Że wierzący są dla siebie braćmi, nie czynią oni sobie nawzajem zulm, nie wyradzają sobie nawzajem krzywdę. Wala yahkiruhu i nie patrzą na siebie z góry. Jeden muzułmanin nie uważa, że inny muzułmanin jest mniej wart. Wala yahzuluhu i nie, wyśmie, i nie wyśmiewają ani nie wyprawiają w zakłopotanie innego wierzącego. Nie poniżają innego wierzącego. A prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział i trzy razy wskazał na swoją klatkę piersiową i powtórzył to trzy razy. To znaczy prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam po wypowiedzeniu tego wszystkiego przypominał nam At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Że to właśnie tu jest taqwa. Taqwa jest w waszym sercu. Więc to jest również celem Ramadanu. Post jest dla nas obowiązkowy, jak wiemy, abyśmy mogli rozwinąć w nas taqwa. To wzajemne braterstwo, to właśnie jest taqwa, jak wyjaśnił prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalej jest pisane: bihasbi imri'in min, min sharri an yahqira akhahu al-muslim. Że wystarczy taki jeden pojedynczy czyn, aby pozbawić go jego dobrych uczynków, aby stał się złym człowiekiem. Co to jest za czyn? To, że patrzy z góry na innego brata muzułmanina. Tylko ten hadis wystarczy, aby pokazać, jaką harmonię i miłość Allah, Islam chce między nami ustanowić. Kolejny hadis: Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irzuhu. To znaczy, że to jest zabronione, to jest haram dla każdego muzułmanina, aby czynić to innemu muzułmaninowi. To, co jest haram, to jego krew, jego majątek i jego honor. Nie obniżaj honoru innego wierzącego. Nie przelewaj krwi innego wierzącego i nie bierz pieniędzy innego wierzącego, nie oszukuj ani nie wyludzaj od innego wierzącego. Ponownie bardzo ważne, to co jest potrzebne, to jest taqwa. Taqwa pochodzi z małych działań, które Rasulullah, prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam przypominał nam. Następnie Rasulullah, prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: Afzalul fadaili. Afzalul fadail to jest najwyższy poziom. Powiedział, że afzalul fadaili An tasila man kata'aka wa tu'tiya man mana'aka wa tasfaha amman shatamak. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział, że najlepsze z rzeczy, które możesz zrobić, najlepszy rodzaj honoru, um, jaki możesz mieć, najlepszy z najlepszych wśród mojej umma, kim jest? To ten, to ten, który nawiązuje więzy braterstwa z tymi, którzy się zerwali. Ludzie usprawiedliwiają się u proroka Allaha, sallallahu alaihi wasallam, lub przychodzą do Hazura lub jakiegokolwiek imama i mówią, że nie jesteśmy winni. To ta druga osoba, która ze mną nie rozmawia. Ale Rasulullah, prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział, najlepsze z rzeczy, które możesz zrobić. Afzalul Fazail, prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział, że ten, który ma z tobą relację, nawiąż tę relację, to znaczy, że nawiążesz więź z tym, który ją zerwał. Stajesz przed nim pokorny, idziesz do niego i mówisz mu, że chce dołączyć do tego związku. Zmieniasz swoje zachowanie wobec innego. Najczęściej popełnianym tutaj błędem jest to, że chcąc zmieniać innych, widzimy w nich tylko winę. Islam uczy nas, abyśmy zmieniali siebie, a nie próbowali naprawić to, co jest poza naszym zasięgiem. I to jest punkt, nad którym warto zastanowić się. Wa tu'tiya man mana'aka. Rzeczy wymienione w tym hadisie ze światowego punktu widzenia mogą w ogóle nie mieć sensu, mogą nawet wydawać się złe. Te rzeczy nie możemy robić, chyba że zrobimy to tylko ze względu na Allaha. A właśnie to są działania, w których pokonujemy szatana i stajemy się pokornymi sługami Allaha. Właśnie tu jest taqwa. Kolejna część to wa tu'tiya man mana'aka. I ten, kto daje temu, kto mu odmówił. Jeśli ktoś nie był dla ciebie pomocny w potrzebie, to nawet wtedy zawsze bądź pomocny dla tej osoby. Nie pozwalaj, aby postępowanie innych odwróciło cię od twojej wiary. I wybacz osobie, watasfaha amman shatamaka, i wybacz osobie, która lżywa cię. Ludzie mówią, że on tak o mnie powiedział, a on tak powiedział o mojej rodzinie, powiedział to o moich dzieciach i tak dalej. Ale jeśli chcesz stać się najlepszym ze najlepszych, afzalul fazail w umma Rasulullah, to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam powiedział, Nie martw się, co mówi druga osoba. Jeśli on zrywa związek miłości, ty naprawiasz ten związek miłości. Jeśli on nie daje ci nic w potrzebie, to ty jesteś tym, który powinien to zrobić. Jeśli on się nad tobą znęca, to ty powinieneś przebaczyć. To jest islam, to jest taqwa. Tego właśnie ma nas nauczyć miesiąc Ramadan. Ostatni hadis, który chcę wam dzisiaj zaprezentować, jest to, że Rasulullah, prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział, że w dniu zmartwychwstania będą ludzie, którzy nie będą prorokami i nie będą shuhada, męczennikami, ale nawet prorocy i męczennicy będą z nich dumni. Sahaba, towarzyszy, zapytał o proroku Allaha, kim są ci ludzie, z których nawet prorocy i, męczy, i męczennicy będą dumni? Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział, że ci ludzie będą tymi, którzy nie mają ze sobą żadnych relacji, nie byli dla siebie rodziną, nie mieli ze sobą żadnych interesów, ale kochali się nawzajem ze względu na Allaha. Dlaczego powinniśmy kochać się? Powinniśmy kochać się ze względu na Allaha. Jeśli to zrobimy, nawet prorocy i męczennicy będą z nas dumni. Tak więc są to błogosławieństwa, błogosławieństwa wzajemnej miłości. I znowu Rasulullah, prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam ciągle nam przypominał, że nie powinniśmy patrzeć, co, ro, co robi druga osoba. Nawet jeśli ta druga osoba nie pochodzi do ciebie, aby powiedzieć salam, to idź i powiedz jej salam, a to stworzy w nas atmosferę miłości. Zakończę dzisiejszy ders wypowiedzią obiecanego Mesjasza alaihi salam. On powiedział: jeśli pragniecie, aby nawet aniołowie chwalili was w niebiosach, wtedy czerpcie na szczęście Allaha z wdzięcznością, wdzięk, wdziękiem i pozostańcie radośni. Wysłuchajcie lżenia i pozostańcie wdzięczni, a pomimo frustracji, a pomimo frustracji, jaki to jest stan, nie zrywajcie więzów. Powiedział, że mimo frustracji nie zrywajcie więzów, bo jesteście ostatnimi ludźmi wychowanymi przez Boga. Więc czyńcie takie czyny pobożności, aby dotknąć wzniosłych standardów doskonałości. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid.